Witajcie podróżnicy. Zapraszam do oglądnięcia trasy na rozpoczynający się sezon wędrówek górskich. Na początek niewymagająca trasa, która ma w sumie 12,5 km z atrakcyjnymi widokami. Zapraszam. Zaczynamy w miejscowości Kamionna. Tutaj w okolicach Zielonego Szlaku, początku Zielonego Szlaku musimy znaleźć miejsce parkingowe, zaparkować i udajemy się zielonym szlakiem w kierunku Pasierbickiej Góry. Na Pasierbickiej Górze tam jest polana, na której można oglądnąć widoki jakieś i kierujemy się później w stronę góry Kamionna. Na Kamionnej Górze tutaj jest teraz nowo oddany punkt widokowy, znaczy wieża widokowa, stalowa, 29-metrowa wieża widokowa, z której jest widok 360 stopni dookoła. W pogodne dni widać nawet Tatry, a dookoła oczywiście wszystkie tereny, które otaczają. Po chwili na wieży widokowej udajemy się w kierunku Bacówki, <clears throat> co by zaopatrzyć się w smakołyki. Wracamy później tą samą drogą w stronę Kamionnej i tutaj odbijamy przez leśne drogi w kierunku naszego samochodu na Kamionnej. Trasa średnio wymagająca, zajmująca około 5 godzin spacerem. Tak jak powiedziałem, 12,5 km. Na początek sezonu myślę, że będzie jak najbardziej wspaniała. Zapraszam, pod filmem będzie wrzucony link do mapy, do trasy na mapy CZ w celu szczegółowego sprawdzenia, jak przebiega trasa. Przypominam wszystkim jeszcze, którzy nie zasubskrybowali naszego kanału, o subskrybowaniu kanału i koniecznie wciśnijcie dzwoneczek, żeby pojawiały Wam się kolejne filmy z wycieczek. Zapraszam.